Widzowie, z tej strony Roki. Właśnie wygrałem na loterii super dużo hajsów i robuxów i za to kupiłem sobie tę oto kamizelkę, ten oto piękny srebrny łańcuch, tą przepiękną fryzurę i tą niebieską kamizelkę. To jest przepiękne. A na dodatek kupiłem sobie takie oto eleganckie auto. Nie. Jedna bryka. Jeszcze tylko kupię sobie za 8000 inne opony. Takie mogą być. No i let's go! Życie jest super, widzowie. Ale jak doszło do tej sławy w Brookhaven? Opowiem wam historię. Jak zaczęło się życie moje na Brookhaven. To zaczynamy. I właśnie dlatego podróż was przeniosę do dawnych lat. Jak byłem jeszcze biedakiem i dużo młodszy, nie miałem takiej fury. Więc teraz przeniesiemy się w przeszłość. Ach, widzowie, zaczęło to się właśnie tak. Bo jestem biedny bardzo. Nie mam jedzenia. A najgorsze, że moje pieski głodują. I tylko to mają do jedzenia. Kość, kawałek mięsa i rybkę. Moje biedne pieski. Ech, niestety nic im nie mogę dać, jestem za biedny. Nie wiem. Nie wiem, co mogę zrobić. Taki ze mnie jest biedak. Ach, pieski? Dobra, pójdę po coś jeszcze do jedzonka. Jestem super biedny i jeszcze łysy. Nie stać mnie na żadną fryzurę. Tylko żeby nikt mnie nie wyśmiał. O, jaki czubek, biedak, wyducho stąd, wyducho. No nie, wyśmiewają mnie widzowie. Nie wiem, może coś tutaj. O, Subway. Mogę jakąś kanapkę sobie wziąć za darmo. Please, jestem biedny. Dobra, pokażę ci, ile mam hajs. Na tej karcie mam jedną złotówkę, może być? No i wyrzucili mnie przed sklep. Oczywiście. Trudno, muszę okraść.
Kuchnia japońska, świetnie. Szybko do moich piesków. Macie pieski warzywka. Wasze ulubione z Japonii. Dobra. A, no to trudno, musimy jakoś pieniądze zbierać. To ja może przejdę się po mieście. Domu, tylko zapomniałem, nie mam dla nich smyczy. Ech. Trudno, zostańcie tutaj. Ech, widzowie. Nie wiem, jak mogę zdobyć te pieniądze. Chyba że sprzedam mój łańcuch ze srebra. Może być warty z 500 zł. Taki łańcuch, 500 żyla jest warty. Ech. No przynajmniej moje pieski nie będą głodować. Muszę jakoś zdobyć jedzenie. Co? Jacy milionerzy? Ej ty! Ej ty, dasz mi pieniądze? Nigdy ci nie dam, oczywiście. Nie. Oni odjechali sobie Lamborghini. O. A ja nie mam domu. Może... Nie wiem. Musimy poczekać na śmieciarkę. Środa, cudowny dzień. Można więcej śmieci. Okej. To pogodę po śmieci. A, ciągle głoduję. Jest jedzenie, muszę się najeść. Muszę to zrobić. Jak ja mam... Aha. Nie ma tutaj... Aha. Nie ma. Nie ma. Jest i pyszne jedzonko. Mniam. Let's go! Wracam do moich piesków. Pieski, już nie jesteśmy głodne. Moje piękne pieski. Okej, to co tutaj zrobić? Nie wiem, może... No to my tutaj czekamy. O, chyba mieszka jakiś gość. Idziemy mu chyba pomóc.
Dzień dobry. Co pan chce mi dać? Chciałbym panu dać ofertę. Niby jaką. Daj pan swoje ubrania, a ja ci dam kilka milionów. Co? Ej, ale ja się wstydzę. Dobra, gościu, masz moje ubrania. A teraz dawaj hajs. Dobrze. Weź sobie, masz je tu. Poka te pieniądze. Wow, dzięki, stary. To ja uciekam, bo jest. To ja uciekam, bo zaraz dadzą mi mandat. Może i straciłem swoje ubranie, ale mogę teraz kupić świetny dom. Let's go. Tą chatę zmieniamy na tą willę. To jest nasza willa, widzowie. Jest pokazane, to jest nasza willa. Let's go. Tylko przydałoby się jeszcze zmienić, pójść do fryzjera. Ale przedtem zmienimy ubranie. Więc ja idę do sklepu. To gdzie on jest? Tam jest chyba. Widzowie, wróciłem do sklepu. Proszę państwa, ale przydałoby się jeszcze kupić jakiś. Let's go! No i let's go, to jest nasza furka. Piękne autko. Ho, ho. Mam piękne ubranie, wreszcie będzie mi cieplej. Ale muszę wrócić po moje ukochane pieski. Let's go, moje wszystkie ukochane pieski. Nawet kolejne cztery kupiłem. Ale sprawdźmy, jak ten dom wygląda. Let's go! Proszę państwa, ten dom jest przepiękny. No spójrzcie sami, no. Ten dom na drzewie jest ekstra, jest ogromny i fajny. Dobra. To ja tutaj pieski moje. To tutaj moje pieski będą mnie strzeżyć. Oczywiście tylko te cztery, bo te cztery są dorosłe. Ten, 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 ten. A te są malutkie, te są malutkie. Więc to ja idę do mojej roboty, gdzie zarabiam milion za jedną pracę.
No i tak właśnie była ta historia. Tak się zakończyła, widzowie. Bardzo, bardzo fajnie. I nawet słodko. Akurat rodzina piesków prześliczna. Moje pieski. A teraz widzowie zapraszam do kolejnego odcinka, które są prawie codziennie. Co chyba 2 dni albo co 3. Ja tak czy siak nagrywam i piszcie w komentarzach, jaką byście chcieli grę. Piszcie w komentarzach, co chcecie, ja to zainstaluję i będę pokazywał różne fajne rzeczy. Może być Sprunki albo jakaś inna gra, ale przykro mi, widzowie, Minecrafta niestety nie. No bo niestety mam problem z ustaleniem Minecrafta. Więc niestety. Przykro mi, ale Minecrafta niestety. Ale może być inna gra. Możecie pisać, co chcecie, oprócz Minecraft. Więc ja będę nagrywał, a teraz widzimy się w kolejnych odcinkach, zanim mój ludzik się tu połamie. Wow!